Miejskiej. Od 14 marca bieżącego roku do odwołania na określonych odcinkach obowiązywać będzie wzajemne honorowanie biletów w pociągach Kolei Mazowieckich i Szybkiej Kolei Miejskiej. Prosimy o zapoznanie się z informacjami dostępnymi na stronach internetowych oraz w gablotach informacyjnych przewoźników. Za utrudnienia przepraszamy. Pociąg Intercity Sukiennice ze stacji Zakopane i Kraków Główny do stacji Gdynia Główna przez stację Kutno, Włocławek, Toruń Główny, Bydgoszcz Główna, Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Oliwa, Sopot wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 1, 2, 3 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 4, 5, 6 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 7, 8 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 2. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Epidemią koronawirusa przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa przy pomocy maseczki ochronnej. Prosimy o zachowanie bezpiecznej odległości od innych osób oraz zajmowanie równomiernie miejsc w całym pociągu. Informujemy, że w środkach transportu publicznego, w tym w pociągach, może jednocześnie odbywać podróż tylko 50% pasażerów w stosunku do liczby miejsc siedzących. Prosimy o wcześniejsze dokonywanie zakupu biletów na przejazdy pociągami spółki PKP Intercity oraz o pobieranie rezerwacji miejsc do biletów okresowych.
Jeszcze powiem z przesyłką konduktorską. Przesyłka konduktorska. Przylecinowa.